Dzień dobry, szanowni państwo. Witam na moim nowym kanale na YouTubie. Chciałem na początek przedstawić się, powiedzieć kilka słów o sobie, a także zaprezentować, jakimi treściami będę się zajmować na tym kanale. Jestem z wykształcenia biologiem, wykonuję zawód nauczyciela, aczkolwiek nie pracuję obecnie w szkole. Mieszkam na południu Polski, w Małopolsce Zachodniej, niedaleko Oświęcimia, w mieście Libiąż. Urodziłem się w Legnicy, natomiast moi rodzice mają pochodzenie, powiedziałbym, czysto polskie. Ze strony ojca wywodzę się bowiem z Wielkopolski, z okolic południowych obecnego województwa wielkopolskiego, natomiast ze strony matki z Kielecczyzny, a więc z Małopolski Północnej. Szczycę się rodowodem szlacheckim, co uważam nadaje mi niejako pewien obowiązek czy pewną powinność zajmowania się tym, czym właśnie zajmuję się zawodowo. Szerzeniem wiedzy, szerzeniem wykształcenia, szerzeniem świadomości naukowej społeczeństwa. Z tym, jak wiemy, ostatnio zwłaszcza jest u nas bardzo różnie, zawdzięczamy to między innymi nieprzemyślanym reformom edukacyjnym, różnego typu cięciom w programach nauczania, ograniczeniom, także godzinowym. No, może niewielu z Państwa zdaje sobie sprawę, że liczba godzin przedmiotów przyrodniczych w szkole podstawowej, która była jeszcze przed rokiem 2000, była znacznie większa niż to, co się proponuje obecnie. W tej chwili tam mówi się o kilku godzinach zaledwie. W tamtych czasach tych godzin było znacznie więcej. Na początku lat 90. doszło do bardzo niefortunnego zdarzenia, mianowicie od klasy czwartej do klasy ósmej ówczesnej szkoły podstawowej obcięto 4 godziny przedmiotów przyrodniczych czy matematyczno-przyrodniczych. Nic do tej pory się z tym nie zmieniło. Ten stan rzeczy trwa nadal, a tyle krzyczy się o przeładowaniu uczniów wiedzą. No, chyba to jest troszeczkę niepoważne.
Jest to właśnie powód, dla którego chciałem również zabrać głos jako nauczyciel, przedstawić swój punkt widzenia na pewne tematy, zaprezentować, ubogacić niejako tym swoim punktem widzenia to, co oferuje dzisiaj ludziom szkoła. Jest to niestety zbyt mało w stosunku do tego, co nakładałyby po prostu realia obecnego świata. Wiemy, że żyjemy w świecie coraz bardziej stechnicyzowanym, w którym pełno jest elektroniki, robotyki, sztucznej inteligencji. Wiedza humanistyczna do niczego się tutaj nie przyda. Zresztą taka jest prawda, że wielu ludzi, którzy później po szkole podstawowej, po szkole średniej wybiera sobie dalszy profil kształcenia na studiach, no i zależy nie od historii, nie od języka polskiego, ale od matematyki, od przedmiotów przyrodniczych na wielu kierunkach studiów, na przeważająco wielu kierunkach studiów. A jak się ma do tego obecna edukacja? Zupełnie nijak. Rządzący wciskają młodym ludziom jakieś ogromne ilości wiedzy z historii literatury, nazywają to językiem polskim. Wciskają również samą historię, która tak naprawdę interesuje tylko nielicznych i tylko nielicznym się przyda. Oczywiście ja nie mówię, że cała historia, ale to, co jest w szkole serwowane. Bardzo wiele nie mające nic wspólnego z taką wiedzą, powiedziałbym, potrzebną w życiu, czy nawet wiedzą, która jest niezbędna człowiekowi wykształconemu. Natomiast przedmioty przyrodnicze nie cieszą się zbytnią sympatią. Przede wszystkim sympatią rządzących, bo to od nich zależy, jak będzie wyglądać nasza edukacja. Skutki tego stanu rzeczy są bardziej niż opłakane. No właśnie prawdopodobnie dlatego, że edukacja przedmiotów przyrodniczych wygląda u nas tak, jak wygląda. Mamy jeden z największych odsetków ludzi wątpiących w istnienie ewolucji biologicznej. No, mówię przynajmniej na forum Europy tak się dzieje. Inne kraje jakoś patrzą na to zupełnie inaczej. Ludzie tam żyjący no nie mają takiego zaściankowego sposobu myślenia, tak jak u nas w Polsce. Dlaczego tak się dzieje? No być może dlatego, że stosunkowo niewiele w tym kierunku oferuje wykształcenie serwowane przez państwowe instytucje, przez szkołę, przez różne inne.
Podobnie mamy kwestię na przykład antyszczepionkowców. No to, co w tej chwili u nas po prostu na tym polu się przedstawia, jest to coś wręcz niesłychanego. Jak można w taki sposób w ogóle wątpić w osiągnięcia nauki? Jak można podważać to, co jest ustalone raz na zawsze? Mało to, robić to z tak wielką agresją, jak niektórzy ludzie robią. Jest to rzecz bardzo zła, bardzo niedobra, dlatego trzeba z tym walczyć. Ludzie oświeceni, ludzie wykształceni powinni przekazywać tą swoją wiedzę innym ludziom, no aby tępić takie podejście. Między innymi właśnie będę chciał przyczynić się do tego również i na moim kanale. Jak wspomniałem, jestem z wykształcenia biologiem, jednak uczyłem i uczę różnych przedmiotów, nie tylko biologii, także chemii, fizyki, matematyki przede wszystkim. Mam więc dosyć szerokie spektrum zainteresowań, a ponadto od czasów moich studenckich, a właściwie nawet wcześniej, interesują mnie języki, interesuje mnie językoznawstwo i w ślad za tym również w jakimś tam stopniu historia, zwłaszcza ta historia najbardziej odległa, ta, która już jest nieudokumentowana w źródłach pisanych i którą tak bardzo ogólnie określa się mianem prehistorii. Dlatego też na pewno na tym kanale znajdą się treści poświęcone tak gorącemu tematowi, również pełnemu różnych zakłamań, przeinaczeń, jakiejś ideologizacji, odstępowania od zasad nauki, tematu, którym jest pochodzenie Słowian, pochodzenie Polaków jako narodu, ale także pochodzenie Indoeuropejczyków. To nie jest jedyne, czym się zajmuję. Zresztą można o tym się przekonać, analizując treści zgromadzone na mojej witrynie internetowej, którą prowadzę już w tej chwili od 25 lat, więc dość, dość długo. Mam także pewne plany, być może zrealizuję wydania książek, przy czym pierwsze, o czym myślę, to raczej nie owa kwestia gorąca <laughs> typu pochodzenie Słowian na przykład, czy kwestia ewolucji, również bardzo gorąca i którą też bym się chciał tutaj zająć, ale to, co zgromadzono w naszej wiedzy, takiej powiedzmy ogólnie dostępnej, na przykład w postaci podręczników szkolnych, w postaci tego, co jest przekazywane, także na różnych naukowych czy też pseudonaukowych kanałach na YouTubie, w różnych innych źródłach wiedzy tego typu, gdzie roi się od różnego typu błędów, absurdów, zakłamań, to właśnie będzie treścią owej książki.
Generalnie chciałbym tutaj umieszczać filmy o bardzo zróżnicowanej tematyce. W związku z powyższym postaram się, aby w tytule każdego filmu na początku znalazło się jakieś odniesienie, symbol tego, do jakiej kategorii ten film będzie należeć, do jakiej tematyki. I tak chciałbym wyróżnić tutaj roboczo przynajmniej 9 takich działów, którymi bym się chciał zająć. Pierwszym będzie no właśnie owa historia, szeroko rozumiana jako pochodzenie Słowian, pochodzenie Indoeuropejczyków, ale także zagadnienia językoznawstwa historycznego, ponieważ to jest głównie działka, którą ja się zajmuję. Następnym, drugim działem to będzie współczesne językoznawstwo, jak to się ładnie mówi, językoznawstwo synchroniczne, w tym kwestia typologii języków, która w polskim internecie chyba jest reprezentowana bardzo skąpo, a gdzie indziej na świecie, owszem, jak najbardziej, no, są ludzie, którzy rozwijają tą dziedzinę, więc chciałbym trochę przybliżyć moim szanownym widzom, Państwu coś na ten temat. Do tego również dołożyłby pewne sprawy dotyczące poprawności językowej. Tu od razu powiem, że nie zawsze zgadzam się z tym, co głoszą inni, powiedzmy, głosiciele konieczności poprawności. Ot chociażby takie bardzo znane wyrażenie okres czasu, którym niektórym się wydaje, że jest to jakiś błąd językowy. Ja jestem całkowicie innego zdania, ale o tym naturalnie będę chciał opowiedzieć osobno. Trzeci punkt, którym bym się chciał zająć, byłyby to sprawy dotyczące, ogólnie powiem, filozofii nauki, powiedzmy zasad funkcjonowania nauki, tego, czym nauka różni się od wiedzy nienaukowej i dlaczego jest bardziej wiarygodna od na przykład etymologii ludowej, od tego, co mówią ludzie, co myślą ludzie. Dlaczego właśnie wiedza naukowa? Czwarty dział, który będzie tu prawdopodobnie reprezentowany, będzie to logika. No tu trudno coś dokładniej powiedzieć, czego będą dotyczyć te wywody, te powiedzmy jakieś treści. Myślę, że to się z czasem wyjaśni. Oczywiście przede wszystkim kwestie różnego typu absurdów, pewnych błędów, bo tak jak powiedziałem, właśnie ten temat ostatnio interesuje mnie szczególnie. Również właśnie w kwestii logiki tych błędów jest bardzo dużo, co postaram się przybliżyć we właściwym czasie. Piątym działem będzie matematyka. Tutaj również kwestia pewnych przekłamań, pewnych absurdów, ale także kwestia tego, w jaki sposób źle matematyki się uczy w szkole i jak można by to było ewentualnie naprawić, przynajmniej w kilku wybranych punktach, które jednak, z tego co wiem, z moich własnych doświadczeń, również nauczycielskich, no, ratują, że tak powiem, życie uczniom. Opanowanie pewnych technik, pewnych umiejętności pozwala na znacznie sprawniejsze posługiwanie się matematyką, czego szkoła nie uczy, a może nie przykłada do tego dostatecznego jakiegoś nacisku na to nie kładzie, bo przecież te rzeczy w podręcznikach często się znajdują. Szóstym tematem będzie szeroko pojęta edukacja ze szczególnym uwzględnieniem przedmiotów przyrodniczych. W sumie jest to to, czym zajmuję się od strony mojego własnego wykształcenia, a więc biologii, ale także chemii, nie tylko, ale chodzi tu przede wszystkim o te kwestie edukacyjne. Z uwzględnieniem naturalnie różnego typu przekłamań, absurdów, nielogiczności, z którymi spotykamy się choćby i w podręcznikach szkolnych. Siódmym działem, którym bym się chciał zająć, będzie to ogólnie rzecz biorąc fizyka z astronomią, z kosmologią, problemy, które dotyczą powiedzmy także naszego filozoficznego podejścia, sposobu patrzenia na świat, na jego rozwój, na jego powstanie. Ósmy dział to będzie chemia i wreszcie dziewiąty na samym końcu umieszczam z racji tego, że paradoksalnie jest nam w pewien sposób najbliższy, jest także mnie najbliższy, to oczywiście będzie biologia. Między innymi chciałem poruszyć kwestię teorii ewolucji. Co to takiego jest? Dlaczego ludzie, którzy krytykują tę teorię, a jest takich u nas w Polsce nadspodziewanie dużo i to jest bardzo przykre dla każdego intelektualisty, dla każdego człowieka, który chciałby no po prostu racjonalnie poznawać świat w zgodzie z zasadami logiki, z rozumowaniem. Chodzi o to, że ci ludzie, którzy krytykują teorię ewolucji, bardzo często nie mają pojęcia, co ta teoria tak naprawdę głosi, chociaż wystarczyłoby po prostu uważnie słuchać tego, o czym mówi nauczyciel na lekcji biologii w 8 klasie. No ale niestety jest tak, jak jest, więc być może trzeba po prostu sprawy te przybliżyć, może też przedstawić z zupełnie innego punktu widzenia. Innym takim problemem dosyć zapalnym, dosyć <laughs> powiedziałbym absurdogennym jest kwestia istot żywych, podziału istot żywych na grupy, na te największe grupy określane jako królestwa. Kiedyś wyróżniano dwie takie grupy, były to rośliny i zwierzęta. Dzisiaj tych grup jest więcej, w klasyfikacji szkolnej jest ich 5, a właściwie 6. No jak widać, samo już to rodzi pewne dwuznaczności, jakieś nieścisłości, absurdy, więc na pewno warte jest omówienia. Dziękuję bardzo za wszelkie komentarze, za wszelkie pytania, które mogą się do mnie zjawić. Postaram się w miarę możliwości jakoś tam do nich się ustosunkowywać. Być może, że również zaproponuję tutaj jakieś tematy, które pojawią się w tych komentarzach. Jeśli będę w stanie, oczywiście zrobię również jakiś materiał, jakiś film na ten temat. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.